Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Zamknijcie drzwi od kaplicy i stańcie dokoła truny. Żadnej lampy, żadnej świecy, w oknach zawieście całuny. Niech księżyca jasność blada szczelinami tu nie wpada, tylko żwawo, tylko śmiało.
Jak kazałeś, tak się stało.
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie?
Wszystko duszeczki w jakiejkolwiek świata stronie, czyli która w smole płonie, czyli marznie na dnie rzeczki, czyli dla dotkliwszej kary w surowym wszczepiona drewnie, gdy ją w piecu gryzą żary i piszczy i płacze rzewnie.
Każda spieszcie do gromady, gromada niech się tu zbierze. Oto obchodzimy dziady, stępujcie w święty przybytek. Jest jałmużna, są pacierze i jedzenie i napitek.
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Podajcie mi garść kądzieli, zapalam ją z pośpiechem. Skoro płomyk w górę strzeli, pędźcie go z lekkim oddechem. O tak, o tak, dalej, dalej, niech się na powietrzu spali. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie?